Nie zgadniesz, co wpływa na Twoją koncentrację bardziej niż kawa? To jakość powietrza, którą będziesz mógł monitorować w swoim domu dzięki stacji Netatmo. Mierzy to, co naprawdę ma znaczenie: temperatura, wilgotność, jakość powietrza, dwutlenek węgla i ciśnienie. U góry w aplikacji mamy dane dotyczące zewnętrznego czujnika, takie jak jakość powietrza, ciśnienie, wilgotność, odczuwalną temperaturę, a na dole mamy wszystkie dane dotyczące naszej stacji pogody oraz wewnętrznego modułu. Klikając w aplikację na jakość powietrza, jesteśmy w stanie sprawdzić główne parametry, szczególnie są ważne one dla alergików. Sama stacja pogody oraz wewnętrzny czujnik mają bardzo estetyczny wygląd, dlatego sprawdzą się w nowoczesnych wnętrzach. W aplikacji możesz oznaczyć powiadomienia, które chcesz dostawać, gdy dane stężenie zostanie przekroczone. To nie jest zwykła stacja pogodowa, to Twój klimatolog. Stawiając czujnik wewnętrzny w swojej sypialni, zadbasz o jakość swojego snu, a to ma ogromne znaczenie dla naszego zdrowia. Poznaj cenę produktu w komentarzu.